Jak to jest z tą trzynastką? Czy to rzeczywiście pechowa cyfra, czy po prostu nasze, w cudzysłowie, otwarcie się na pecha, dostrzeganie tylko właśnie trudnych pechowych sytuacji? Działaj, inspirujsię, myśl pozytywnie, zmieniaj siebie i świat. Myśli pozytywne. Nazywam się Mateusz Gwóźdź i zapraszam Cię do mojego podcastu. Trzynasty odcinek, dlatego też biorę na tapet cyfrę numer trzynaście. Czy to pechowa cyfra? Ja tak nie uważam. Ja lubię trzynastkę i ona przynosi mi szczęście. Moje pierwsze auto miało w rejestracji numer trzynaście, bo tak po prostu chciałem i dopytałem, czy jest taka możliwość. Niestety nie za dobrze skończyło, bo po prostu skasowałem ten samochód. Powiecie, no gdybyś nie miał trzynastki w rejestracji, to pewnie byś go nie skasował. A ja chciałbym odwrócić tą sytuację i powiedzieć, że właśnie miałem szczęście. Dlaczego? Kiedy wracałem późną nocą po dość intensywnych trzech tygodniach przygotowań do ślubu, zdarzyła się taka sytuacja, że po prostu ze zmęczenia, którego nie czułem, mózg sam automatycznie mi się wyłączył i przejechałem pięć kilometrów bez świadomości. Tak, dokładnie pięć kilometrów prostej drogi na autostradzie. I wiecie co? Nic mi się nie stało. Ponadto, kiedy już uderzyłem w barierkę, czyli przejechałem z prawego pasa, skrajnie prawego, przez trzy pasy w barierkę i później odbijając z powrotem przez trzy pasy aż na pobocze, żadne auto w tym czasie nie jechało i kiedy dopiero zatrzymałem samochód, następne samochody zaczęły jechać. Dlatego mówię, że mam po prostu szczęście. Nie każdy ma tyle szczęścia co ja. Zauważ, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, że tak naprawdę od perspektywy zależy, czy traktujemy daną sytuację, że jest pechowa czy negatywna, albo z drugiej strony, czy jest szczęśliwa. Biorąc tą sytuację, którą właśnie wam przedstawiłem, z jednej strony moglibyśmy powiedzieć, że no miałem pecha. Skasowałem samochód, no i po prostu musiałem kupić nowy.
Ale jeśli spojrzymy na tą samą sytuację z innej perspektywy, to dostrzeżemy, że może na samym początku przeżyłem w ogóle. Po drugie, nie miałem żadnych zdrowotnych problemów. Totalnie nic mi się nie stało. Więc jeśli weźmiemy to pod uwagę, to zdecydowanie mogę powiedzieć, że miałem po prostu szczęście. O tym już też wspominałem, że warto na daną sytuację spojrzeć z różnych perspektyw, bo może się okazać, że nie wygląda tak jak na pierwszy rzut oka. Jak to jest z tym pechem? Słuchałem w jednym z podcastów, teraz już dokładnie nie pamiętam, w którym to było, że my jako ludzie możemy otwierać się w cudzysłowie na jakieś sytuacje, na jakieś czynniki zewnętrzne. Uważam, że tak jest właśnie też z pechem. My możemy otwierać się na tego pecha, czyli doszukiwać się jakichś drogowskazów, jakichś sytuacji, które mają miejsce w naszym życiu i po tych sytuacjach wyciągać pewne wnioski właśnie, że a, bo ja mam pecha, albo bo ja mam szczęście. Dlatego też uważam, że ten pech zależy od naszego nastawienia, bo jeśli jestem nastawiony właśnie pozytywnie, doszukuję się tych pozytywnych sytuacji, tych pozytywnych stron naszego życia, to tak jak właśnie w tej historii, którą przytoczyłem, doszukuję się w niej pozytywów, bo ona szczęśliwie się dla mnie skończyła. Myślę, że każdą sytuację, dosłownie każdą sytuację w naszym życiu możemy ocenić negatywnie bądź pozytywnie. Że w każdej sytuacji naszego życia da się dostrzec jakieś negatywy, ale też jakieś pozytywy. Dlatego zachęcam Cię, droga słuchaczko, drogi słuchaczu, do tego, abyś zastanowił się, zastanowiła się, jaki pozytyw płynie z tej sytuacji, która dzisiaj Ci się przydarzyła. Życzę Ci otwartości na szczęście. Bądź szczęśliwy, bądź szczęśliwa. Myśl pozytywnie, działaj, inspirujsię, zmieniajsiebie, zmieniajświat. Jeśli ten odcinek Ci się spodobał, zaobserwuj mój podcast tak, aby żaden następny odcinek Cię nie ominął. Możesz zabrać mnie na wirtualną kawę. Link znajdziesz w opisie odcinka bądź na mojej stronie internetowej myśli pozytywne kropka p l. Masz pytanie? Chcesz się czymś podzielić? Napisz do mnie na Instagramie czy Facebooku. Dziękuję Ci za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i do usłyszenia już niebawem. Cześć!